Widzowie na kanale Nowski Games. W dzisiejszym odcinku będziemy testowali naszego Dobermana w Robloxie. Jak widzisz, jest zajebisty i chyba ten piesek też się zgadza. Więc lecimy z tym koksem. Że no naprawdę, ten pies to tak się w dziwnej pozycji patrzy, że wydyfy. I teraz jest w trakcie wybierania drużyn i oczywiście, że głosuję na siebie. Abba, nieważne, stoję na dziwacznej pozycji. No ale... No nic, nic do tego nie ma. I ten pies Sigma chyba też nic do tego nie ma. Jak sobie się w drużynie z tym psem Sigmą? Napiszę Purple Team. Please. Ja chcę być z Purple Team. Z tym psem Sigmą. Z psem Sigmą. Z psem, z psem Sigmą. Ja chcę być z psem Sigmą. Please. Purple. Wybierzcie mnie. Fioletowi. No! Dlaczego ja? Teraz nie jestem w drużynie z psem Sigmą. Chamy. Ale mam lepszą partnerkę. Teraz jest wyzwanie na bitwę na flagę. I jest tu ta partnerka. Dobra, kochani, jestem znów. I teraz jest bitwa na flagi. Widać, że mamy ten, pięć punktów. Ale akurat musimy odebrać flagi trochę czarnym, bo tak. No tak chodzi się, że się chodzi się flagi. Tych pomarańczowych. Nie, ty, nie, tych, tych czarnych. Więc ja będę im kradł. Mam tą flagę. Patrzcie na tę Maję. To się jest nieaktywna, bo kodowanie się wyłączyło. Jak widać. Idziemy dalej. No jak końcowo to wygląda? Kto wygrywa? Ech, nasz team! Walesa. Wow, ale fajnie. Widać, że ja z partnerką możemy troszeczkę sobie poimprezować. Partnerko, chcesz to poimprezować?
Napiszę cześć. Kochana. Sino. Chcesz tańczyć? Mm. Jezus, ale ona jest wyższa nawet ode mnie. X D. Patrzcie. Jezus, jak ona jest wysoka. <laughs> No, potańczył sobie. La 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 la. You must the purpose. Hmm? No i fajnie, widzimy się na inacji mojej pragnionej fioletowej drużynie oraz drużynie czarnych, które kradliśmy wlaki. Jest ukochana drużyna tego piesia. To jest pies Sigma! Pies Sigma, gdzie jest ten pies Sigma? Muszę na jego tego emotkę ustawić. Mm, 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 mm. Tu nie ma pieska, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu. Piesek! Żółte łapki ma na zawsze imprezę. No się zaczyna, diwa, idź w końcu ty! No, wiemy, witajmy na Inacji. Kto odpadnie? Amelia, Buchanet, Bestii, Zea, czy ten Kupisz? Ej, czekaj, mogę w końcu przy okazji przybliżyć kamerę tego pieska. Manek. No, aż, no, bo mówi po tuczku. Łathanna. Ten misiu pisiu, który nie ma w ogóle żadnego sensu. Diva, ale bestii. To są D, dwie diwy. Z S A. To jest jakaś demoniczna kobieta, Jezus Maria. Amelia. Teraz są same jednogłosówki. Z A. Pierwsza dwugłosówka. Amelia, kolejna dwugłosówka. Jaka teraz kolejna? Amelia. Amelia. Cztery głosy na Amelię. Amelia.
No, siedem głosów na sześć głosów to na Amelia. Amelia. No co, trzeba się pożegnać. Bye. No i kolejne wyzwanie. Jakie teraz tym razem? Ciekawe. Nudne czy jakie? No, kopaniska. Będziemy kopać jak w rowach. Tak mówili nauczycielki. Będziesz kopać w rowach. Zaczynamy jako pierwsi. Zajebiście, będę musiałbym kopać, kopać, kopać i tak bez końca. O, nie, niestety się nie udało punkta zdobyć. Troszeczkę się to zlogowało. Co nie pani? Jezus, on ma te fajne kosmetyki, widzicie? Widzicie to? Inaczej ja nie mam takiej ładnej. Nie, myślę, że ona już wyszła. W końcu moja kolej, mogę się czymś się popisać. Nieważne, że czarni już prowadzą. I gwarantowano mają to zwycięstwo. Bo to na stówkę. Tak jest. Kto zdobył worek kartofli? Kto zdobył worek kartofli? Ej, kto zdobył worek kartofli? Kto zdobył worek kartofli? Uhu, idziemy kopać! Co? Co? Co to było? Co to było? Co to było? Nie rozpoźniło. Ale widzimy się na eliminacji tych fioletowych. Widać, że to są mega słabiaki. Roman, Roman Shop! Roman, Roman, Roman Shop! No fioletowi, no jak widzicie, to coś se dosyć słabo se radzicie. Jak na wasz stan. Mega słabo. <gasps> O nie! Moja ukochanka! Stracą. Zaczynamy eliminację. Mam nadzieję, że nie odpadnie ten Sigma, Sigma pies, Sigma pies, Sigma pies. Bo to Sigma, Sigma pies, bo to totalna Sigma. Sigma, Sigma pies, Sigma pies, Sigma pies. Bo to Sigma pies i każdy to wie. Jezus, co ja zaśpiewałem. Zen A, to ona była chyba ta najbardziej zagrożona. Ten A. Nie wiem, co ona w ogóle zrobiła. Ale nieważne. Diva. Diva. Teraz mamy realizację. Kto to nie Diva? Czy Z A?
No tego to ja nie wiem. O, kolejna osoba wyszła w tej drużynie z gry, a nieważne. No, Diva. Czas na ciebie, Diva. I Diva, pakuj walizki, Divo. Papa, Divuś. Czas pakować w na walizki i ty wracać do domu. A dobrze, Bogu, że ty Sigma piesku zostałeś. Ty to jesteś jedynym darem. <gasps> Co ja teraz odkryłem? To demoniczna to jest jakaś baba. Ja się kręcę. Ja się... Judnes. Co ja teraz... Co ja teraz odkryłem? O, teraz jest zamiana z drużyn. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. My tu jesteśmy, jesteśmy jedyni z B i straciliśmy. To jest zamiana drużynów. Jak tego teamy wyglądały? Los się trafi. Jak teamy będą wyglądały? La, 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 la. Jestem z jakimś Sigma. Jestem z drugą bestii w teamie. Ech, słabo mi się takiego czołgu w drużynie tak naprawdę. No, no to trzeba próbować wziąć skrzynię. I lecieć te swoje ple... Czemu nie mogę wziąć skrzyni? A, dobra, trzeba wziąć skrzynię. Coraz więcej platformów rozwalić. Rozwal te platformy. Rozwal taką siłą, że nie wiesz. To będzie mega ciężko z tą skrzynią. Ale myślę, że się uda sprowadzić ją. Ech. Jak widać, to musi wyczekać. A ja jestem drużyną z Z A. Ach, czy muszę się poddać? A tu się uruchamia te wszystkie maszyny, wow. Ale barier. To się pod tą skrzynkę, którą zostawiłem niestety. To trzeba po niej iść, to nie? Jezus, nikt tych skrzyni nie zostawi. Jak widać, ale pewnie mi się tak tylko mi się wydaje. Ech, sam nie wiem. Idę po tą skrzynkę. Skrzynka, skrzynka. Skrzynka boy, skrzynka boy. Skrzynka, skrzynka boy, wymiatałem skrzynka. Ech, utknąłem w tych maszynach. D.
O, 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 o. W końcu. Nie. Muszę jeszcze raz wrócić. Mm. O nie, teraz jest to skomplikowane. Dodamy zaraz, który się skończy. Patrzcie, jakie mam skoślane, złamane łapki, widzicie? Od tego to się da jedynie tylko łapki łamać. Ale chamskie. Łapki jedynie można tylko sobie łamać. Ja się kręcę. No patrzcie, jakie biedne, złamane łapki. No widzicie? No i przegraliśmy. Widzimy się na eliminacji, widzowie. Eliminacja jest taka mega creepy. Ej, dlaczego się obróciłem na inną? Zaczynamy tą eliminację i lecimy z tym koksem. Jestem ja, Z A, Nowski Gam oraz Amur, którego chyba na tej eliminacji zagłosuję tak naprawdę. Nie wiem dlaczego, ale niech będzie. A on się mega się spowolnił. Okej. Okej. Okay. Dobra, teraz jest w końcu głosowanie. Zobaczymy, kto tu jest. Kto teraz odpadnie? Co nie? No dobra, głosuję na tego z, z Amura, który chyba ma jakieś lagi mózgu, ale trzeba na niego tego zagłosować tak naprawdę. No ale dobra, głosujemy. Tak to będzie wyglądać. Okej, no to zdziwiło. O nie, teraz się boję. Tak naprawdę, kto odpadnie? Hmm. I gra się tak szybko się już skończyła. No, no niestety. Tak szybko gra potrwała, to się skończyła. Widać, że jego to Batman było blisko, aby był to, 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 Jak wam się spodobał odcineczek, dajcie lajkeczka, łapęcie górkę i pa pa! Jeszcze emocje.